Dzień dobry, cześć i czołem. Tak pojawiam się po równym tygodniu chyba, jak się nie mylę. Tak, równym tygodniu. Z tej okazji, że ostatnio była, wyszła wersja mm, Postala jeden kropka zero, no nie wiem, jak to powiedzieć. Po prostu no taka najnowsza, dużo jest o tym, dużo na ten temat czytałem, widziałem, a że jestem fanem Postala, przynajmniej dwójki. W czwórkę w sumie grałem tylko w tej wersji początkowej, potem już tego nie ruszyłem, bo e, tak mi średnio przypadło, no ale sprawdzimy, jak to teraz wyjdzie. Bierzemy nową grę, e, start new game i mamy poniedziałek, jak to w Postalu.
This story begins with the man who once had it all. This is a tale of a man with a fulfilling nine to five employment, a man who's had brushes with greatness of all sizes and statures, a man who's regularly gone toe to ball against all obstacles in his way, all to come home every day to a devoted and loving wife.
O, pamiętam tego.
Yep, this is a man who had carved out his own slice of paradise and achieved what we all strive for, the American dream.
Ogólnie mniej więcej wie- Zaraz.
But as it so happens, even in the best of times, that little slice of paradise can blow up in your face like a nuclear bomb.
Au. Strasznie mnie dzisiaj oczy bolą w ogóle.
And, uh, speaking of dropping bombs, this is a tale of a man only known as the Postal Dude, along with his stalwart companion always at his side, Champ. These two have toughed it out together through the thickest and thin, and after nearly losing it all, they come to realize that all they really need in life is their health, happiness, and that white trash heap on wheels they fondly call home.
Mhm.
If they had remembered to lock the door, that is.
Crap. Damn it, Champ, I thought you were guarding the car. Figures.
But in these fortuitous times, even when it seems like Lady Liberty has turned her last trick, the land of opportunity could spread her legs wide open with an invitation to new and undiscovered prospects.
Fajną ma koszulkę, chciałbym taką.
A steady job, a welcoming home, a loving family, and a car in the driveway. That's the American dream we all strive for. But, as our heroes are soon to realize, sometimes that dream can turn itself into a nightmare.
Eden Sin.
No regrets. A, i wspomnę tylko, że proszę nie patrzeć na to, jak wyglądam. Tak, jestem w piżamie i mam dziwne coś na głowie.
I'm gonna need some money if I hope to get anything done in this town.
Jestem przed fryzjerem, spokojnie.
I suppose I need a job, but I ought to find a way to advertise my much sought-after employment qualities to the...
To się wszystko naprawi. Dobra, musimy znaleźć pracę. Okej. Mogę to jakoś pominąć? A, po prostu znaleźć pracę póki co. Hey, fucko, you'll still me pop from the... No i typowo, co możemy mieć pierwsze? Łopatę. O, pokaż.
Piece of sh.
Co ty mówiłaś do mnie?
Would you believe me if I told you I saw a spider?
Ogólnie to nie jest dobra gra, tak, żeby na początku zaczynać od takich brzydkich rzeczy. Niestety nie mogłem się powstrzymać. To jest nasz pies.
Ah, the perfect canvas to proclaim my message. I think I need something else to add a message here.
Dobrze, wiemy o tym. Przepraszam panią. Ty pani nawet dziarę ma zrobioną, patrzcie. Ale ma.
Rape.
Dobra, gąsie. Ogólnie gra ma opinię, że jest niegrywalna. I mogę, muszę to trochę przyznać, bo ciężko się jakby tutaj rozgarniać. Co to jest? Co? Dobra, no nieważne, pominimy to. Przepraszam, pa... A, to był pan, no dobra, nieważne. Musimy znaleźć jakiś pisak. Czy coś. Ale tu nic nie ma. Dobra, pisak leży tu, no tak.
The ideal utensil. Perhaps I should find an perhaps I should find an appropriate surface to write on.
Enter. No mam markera. Aha, że w ten sposób, dobra. Hungry and homeless, don't unlock, down for dirty jobs.
Perfect. With this baby, I'll be gainfully employed in no time.
Mamy pięćdziesiąt ziko, wow. Bramy się nam otworzyły, więc idziemy w poszukiwaniu pracy.
Wow, look at the size of that thing.
Jak przystało na naszą główną postać, jeżeli ktoś...
Someone must be compensating for something.
Na pewno wszyscy ludzie znają Postala, no kto nie zna Postala? <clears throat> to to wiemy, że ta praca nie będzie za bardzo normalna. Ale cóż, co ty masz na głowie? Ej, typie.
Would you like to take me back to your place and pay for my deluxe services?
You look like I could get gonorrhea just by talking to you. Go away.
Ale z ciebie.
Rats. Can't get discouraged yet, though.
Dobra, masz, to za to wszystko.
This is only the beginning of my job search.
Co jest? Co, już mnie policja goni? Tej, no ja dopiero grać zacząłem.
Scumbag, right? I'm taking fire! I'm taking fire! I'm hit!
Milcz. Nie mów do mnie więcej. Dobra, idziemy szukać pracy dalej. To był tylko taki... To była odklejka. Co to jest? E, co? Dobra, skipuję to. Kill dwóch...
Don't you move.
Mam zabić dwóch ludzi? O to chodziło? Czy co? People killed. Ale czym ja mam ich zabić? Ej, czekaj. Bo ja nie wiem. Dobra, nieważne. To, to, to pominiemy. Teraz tylko mnie policja goni. No dobra, nieważne. Przepraszam, co tam się stało? E, mam jedno kluczowe pytanie. Czy w tej części... Co to jest? Idzie. Sik. Oh my god, idzie!
Now that's a load off.
W ogóle chciałem kucnąć, a wcisnęło mi się sikanie akurat jak to chciałem powiedzieć, więc... Śmiesznie. Jezu, teraz przez to wszystko mnie policja goni.
I hope that was just a... Ow.
Weźcie, idźcie.
Smack down.
Czemu te wszystkie policjantki wyglądają tak samo? No. Już starczy tej agresji. Ja tu tylko pracę chcę poszukać, a wy we mnie strzelacie jak opętani jacyś. A to, że mi się co nieco wymknęło, no to już... To już życie. Bastard. Uuu, bekło mi się. Get out. No toż...
Take fire! I'm hit! Got the scumbag right here.
No i chuj.
Put your weapon down.
No więc tak. Zaczynamy od nowa. Co mi się stało? Czy ktoś we mnie strzela znów?
Hey, need your gutters cleaned by any chance?
Ja tylko szukam pracy teraz w tym momencie. To jest jakieś wsrane. No toż nie... Dobra. Uciekamy stąd. Ja tu szukam sobie normalnie pracy, jak każdy zwyczajny człowiek, a dostaję tylko tęgie lanie. U, dobra. Już mnie nie goni? Nie.
I'm not sure, but I can check.
Idziemy szukać pracy. Ej, mordo.
Got any jobs for me?
Mordo.
I'm not afraid to get down and dirty.
If you were getting paid to be a dirty beggar, you'd be filthy rich.
Damn, no luck there. But I can feel gainful employment coming my way soon.
Do Dirty Burger. A tu co to jest? Rusty Trumps, coś tam. A Dirty Burger to jest tam, nie? Tu jest jakaś co... Ty, patrzcie! Nawet u nich maseczki noszą. Dirty Burger. Mexico. Main Street.
Got it.
Canedol. Aha, nawet nie zwróciłem uwagi. A to nie jest. To jest Anus coś tam. Dobra, Dirty Burger nie wiem gdzie jest. Pójdziemy sobie tu, bo tu jest jedzenie, no to może o to mu chodziło.
Halo? No to nie wygląda na coś z burgerami, ale fajnie zrobione wszystko, podoba mi się. Coś czuję, że będę w to grał. Ej, typiero, chodź tu. Kuźwa, słuchaj mnie.
If you got the green, nothing's too dirty for me.
If you want work, just go see that Mister Below guy at the job agency. Get out of here, freeloader.
Now that's job hunting well done.
Aha, dobra, już wiem gdzie iść.
I guess I better check out this job agency place.
A gdzie to jest?
I hope the pay is good. Let's see. Ah, there it is.
No ja nie widzę. Aha, tu. Czyli musimy iść. No dobra, okej, pójdziemy tam. Czemu on ma... Czemu on... Ej, coś mi się zacięło. Ej, i to dosłownie, nie żartuję. Dobrze idę w dobrą stronę? W złą stronę idę, no dobra. Ej, ale jak ja mam to odciąć? Halo. Dobra, może się odetnie, jak pójdziemy tam o tą rozmowę o pracę. A mogę tym jechać? Loket, dlaczego? pięćdziesiąt złotych. Ale ja miałem pięćdziesiąt złotych. Już nie mam? No mam pięćdziesiąt złotych.
Coming through.
No dobra. Aha, okej. Dalej trzymam to w ręku. No dobra, nieważne. Ej, fajnie się tym jeździ, podoba mi się. Wygląda, jakbyśmy cały czas stali tak. Ale cóż. Co to za dziwne dźwięki. Jedziemy szukać pracy. Zajedziemy sobie tu, może coś tu będzie ciekawego, bo to w końcu opuszczone miejsce. I pick up pizza. Aha, mamy tego.
Here it is.
There is. There is. Zacięło się dalej. No dobra, trudno. Ej! Typie!
Side.
Spiżdżaj! Spiżdżaj, to jest moje auto. Ej! Nie! Nie! No, kąsie, nawet nie mogę cię postrzelić. Spadaj z mojego auta. Co za gnój. Śmierdzący, nie odpuszczę ci tego. W życiu ci tego nie odpuszczę. Masz. A zielony się czymś różni? Zielony się niczym nie różni, no dobra. Nieważne. Jedziemy dalej. Mamy trochę brudne paluszki, ale na to nie zwracajmy uwagi. Ja w ogóle jestem głupi, nie włączyłem sobie stopera. Eee, teraz to zrobię, jak zawsze podczas filmów moich.
Trochę się wdupiłem, o. Teraz już mi nikt nie ukradnie auta, nie pozwolę na to. Jedziemy trzydzieści siedem na godzinę. I ładowanie. Nie wiem, czy to ładowanie ma tak długo trwać, czy po prostu coś się... A, dobra, nieważne. Checkpoint, game autosave. Można to jakoś przysp-, w ogóle, no dalej nie mogę zmienić tej broni, coś tu się odwaliło. Jezu, jeszcze pana policjanta przejechałem, no. Akurat jak jestem na miejscu. Już nie chciałem, niechcący to było, proszę, nie gońcie mnie za to. Muszę się gdzieś skitrać teraz. Dobra, na miejsc-, najlepszym miejscem, żeby się schować. I jaki słodki żółwik. Będzie czyjś dom. O kurcze.
Sweet.
Sweet. Ale fajn. Fajn ma, w ogóle fajne to wszystko. Pizza wezmę. O! Mogę się tu wyszczać? Czemu teraz nawet sikać nie mogę? To jest jakieś... To mnie troluje ta gra. Pełno pizzy, to się przyda. No dobra, idziemy stąd. Mogę stąd wyjść? Dobra, nie musiałem tego rozwalać. Ale to już tam mało ważne. Co tu jeszcze jest? Batonik. Konsola. Jaka to jest konsola? Wygląda jak PlayStation. Ta, to na pewno jest zrobione na PlayStation cztery. Bo to ewidentnie widać. No, to jest, ta jest już bardziej zad-, zadbana. Nie mamy odbicia, no nie. Nie stać nas na odbicie. Dobra, lustro wybijemy, żeby, żeby po prostu było wiadomo, że tutaj byłem. O, pistolet. W fajnym miejscu. Oh my god. Nieważne. Idziemy. Dzień dobry państwu. Przyszedłem... Tu nie ma ludzi w ogóle. Halo, ja przyszedłem tutaj pracę znaleźć. Jak to przystało na godnego i zacnego człowieka. No dokładnie. Ile szlugów leżących.
Hello? Anybody home?
Anybody home?
Hello?
No chyba nie ma nikogo.
Hello?
Ah, a new client. Come in, come in. Make yourself comfortable. Maybe loosen your belt a little. What's it you need?
Okej.
Yeah, my wallet's feeling a little light right now, wherever it might be at the moment. Mm.
You got any jobs that pay well?
Przepraszam.
You're talking to the one and only Joseph Blow, son.
No to wiem, że tu jestem.
Finding work is my speciality. I've got all the right connections in this town to put you into the right positions where you'll be obediently performing your duties.
Przypomina mi trochę Romana z P S, z G T A cztery.
Assuming you have the right talents, of course.
No, oczywiście.
No, no more.
Tell me, can you put your ankles behind your head?
No.
I see. Well then, I'll have to refer to my conventional occupations list. But don't worry, it's all good paying, classy stuff. All I ask is that I take my standard referral fee from your wages, naturally. Standard business practices, I assure you.
No.
Come here, let me show you what I got. The city's in need of another subsurface sanitation attendant.
Eee,
You'll get to see a whole nother side of our fine town.
Okej. Gdzie to jest?
The job site's just down this manhole.
Kurde.
We can discuss going down other holes later. An associate is calling for an extra wildlife reclamation expert to assist him.
Animal Catcher. Czyli mamy różne...
I can tell you're the animal lover type, being a big animal lover myself.
Mhm. To może być ciekawe. Może...
Meet my associate here and show him you're a man who's intimately familiar with the little creatures of nature.
Dobra. Już nie gadaj tyle.
The jail, I mean the local correctional institution, is looking for, uh, a reformatory chaperone.
Prison. O, to może być dobra misyjka w więzieniu.
<laughs> Don't be too rough on their clientele, unless that's what you're into. The institution is located here. Give them a good show of your penal quality.
Prison. No, to mi się podoba. To myślę, że to zostawię już na kolejny odcinek. Bo i tak w sumie... Aha, zjadłem niechcący. E, ścięły mi się te ła... Uuu, mamy telefon?
Score.
Czy to jak nie wiem, no dobra, nieważne. Ponieważ sklep z tymi samochodzikami. Fajnie, a mogę tu je kupować na przykład? To by było też fajnie zrobione, gdybym mógł je jakoś ulepszać i tak dalej, ale chyba nie mogę. No, <clears throat> dobra, nieważne. Chciałem powiedzieć, że na tyle w tym odcinku. To był taki zapoznawczy w sumie, bo sam się zapoznałem z tą grą i jak widać już się coś w niej zrypało, ale na pewno nagram drugi odcinek, bo chcę, chcę to przejść po prostu ze względu na Postala dwójkę. No, więc możecie coś po sobie zostawić, napisać w komentarzu, jakie macie wspomnienia z tą grą albo co o niej w ogóle sądzicie. I na razie cześć i narka.